Hejka kochani, a dzisiaj w odcinku będziemy oceniać zabawki. Nie są one też stare, ta jest akurat dzisiaj kupiona, taki gniotek. Będziemy je oceniać, niektóre będą stare, niektóre będą dzisiaj albo z kilku dni. A więc dobrze, teraz oceniamy. Tylko muszę napisać jeszcze kartkę, żeby mi nikt nie wchodził. A więc czekajcie. Tu mam już zabawki też przygotowane w tym. Potem je wyjmę dla was. A więc tak, tutaj, żeby Olka mi pukała, czy moja siostra Kitty Olcia, ja już wieszę na drzwi. Po drugiej stronie już jest zaczepione, a więc my idziemy zabawki już oceniać. Kochani, chciałabym wam coś powiedzieć, bo niektóre zabawki są zniszczone, tak troszkę, albo ubranek nie mają, więc ja ich nie będę niektórych pokazywała, a więc spróbujemy te dwa kosze tutaj obczaić te niektóre zabawki. O, to jest moja lalka z urodzin, też wam pokażę, taka o. Oj, ta sukienka chyba nie była jej, wiecie? To ja jej potem założę. To jest hamburger dzisiaj, nie wiem czy to cheeseburger, czy hamburger, ale też jakaś zabawka z dzisiaj. Możecie ją kupić w Chińczyku, takim chińskim sklepie takim. No, zabawka pewnie zaraz się rozpadnie, bo jak to Chiny, to Chiny, to mi się czasami wydaje, że te Chiny to coś źle tworzą, bo te lalki Made in China kiedyś kupowaliśmy, to one się całe rozlatywały. A więc teraz przechodzimy do kolejnej zabawki. To jest koń. Dostaliśmy go gdzie? Na Wielkanoc go dostaliśmy. On oczywiście ogona nie ma, bo już ma ponad 2 lata. Dosyć mało. Włosy ma takie. Koń się tak prezentuje. No, koń jest bardzo ładny. To był mój koń na Wielkanoc. Znaczy, no mojej siostry Kitty Olci, ale wymieniliśmy się tego konia na tego konia. Ten koń też jest Wielkanoc, to był mój koń. Ja go oczywiście kupiłam. Zobaczcie, co się z nim stało. Nie polecam tej zabawki, tak wiecie, że czesać ją szczotką. Patrzcie, co się stało. Widzicie to? Oj, przepraszam, odwrócę wam kamerę, bo ja wiem, jak to potem będzie wyglądać. I tutaj on ma to, patrzcie, taka coś, takie coś. Ciężko mi jest tak, bo obiektyw jest z której strony, czekajcie. Tu jest obiektyw, tak? To ja tak będę nagrywać, dobrze. To tu. I on ma tu łysinę, a to jest to, co tam było. Czekajcie, o tak. Tak go położę. To jest to, co tam było, to. Te włosy też są nierozczesane. Ogon też trochę taki wygląda, już nie wiem. Koń jest na baterię tutaj, jak widzicie. Na razie nasz nie ma baterii. I tutaj... Ojeju, przepraszam. Nie wiem, co tam było widać. Ojeju, ja już chyba wiem. Sufit pewnie. Na sufit spadło. A więc dobrze. Tak. I gość tutaj włącza za to coś. O to.
I jak go się włącza, to on tak chodzi, on jeszcze ma skrzydła, też jest poniszczony trochę. Przez skrzydła ma i on tak chodzi, tak, wiecie. Koń jak koń, no koń zawsze chodzi. Tylko że to zabawka, ale... Dobra, kolejna zabawka. To wam szczerze powiem, to nie jest zabawka. To jest pszczoła taka, czy osa, nie wiem, co to tam jest. My to mamy z wakacji, to nie jest taka bardzo zabawka, takie żółte jest. Zabawka, nie wiem skąd była kupiona, z jakiegoś owego giganta, gdzie było bardzo mało rzeczy. No, park nawet powiem, no, nie bardzo mi się podobało, ale i tak polecam park, bo nawet niektóre rzeczy tam były fajne, mam tak powiem. Było tam fajne takie pontony i tam była taka fontanna. Zabawkę oceniam tak 10 na 10, wiecie czemu? Bo mamy jeszcze taką biedroneczkę, nie? A ja sobie kupiłam, bo kiedy Olcia właśnie kupiła sobie biedronkę, jeszcze moja jedna siostra kupiła sobie coś takiego właśnie. I ja kupiłam sobie taką sprężynkę, która oczywiście już wylądowała w śmietniku, a więc kolejna zabawka. Wiecie, że ta zabawka jest już bardzo, bardzo, bardzo stara. Nawet nie wiecie, ile ona może mieć lat. Przepraszam, bo tam pies się cieszy na kogoś. Wiecie, że kiedy mieliśmy tą zabawkę? Kiedy Kitty Olcia właśnie, tak? Kitty Olcia miała 4 lub 5 lat. Rozumiecie to? 4 lub 5 lat. Ja byłam już w ogóle taka malutka, taka dzidzia, wiecie? Ta zabawka to już stara, stara. Jeszcze na zdjęciach jest. Ja wam powiem, no dobrze ta zabawka się trzyma. W ogóle nie ma żadnych zniszczeń. Tylko że ja miałam takiego ulubionego konia i oczywiście ten konik kilka dni temu został wyrzucony do śmieci, bo to już miał odgryziony pyszczek i on nie miał rogu i kopytko też miał odgryzione i to było bardzo przykre, nawet skrzydeł nie miał. Taki ładny, błękitny, taki cyjankowy taki. Tego konia kupiłam w świecie udanych zakupów. Ojej, już wam obracam kamerę. Kupiłam go w świecie udanych zakupów. Czy polecam tego konia? Ja wam powiem tak. Ten koń nawet dobrze się trzyma. Jak wróciłam kiedyś z przedszkola, to go mi właśnie Kitty Olcia kupiła. Mam takie dwa. I ja wam powiem, koń ten się opłacał. Ma róg. On mi przypomina Rarity, bo to chyba jest Rarity. Z tego serialu My Little Pony. Czy tam bajki, nie bajki, to chyba była bajka. No właśnie, on ma ten znaczek, no to chyba to. Też zabawka się dobrze trzyma, ale jest tylko Applejack, która już w ogóle włosów tutaj nie ma. O, więc nie polecałam tamtej zabawki. I może ją jeszcze znajdziemy na tym filmie. Zobaczymy. To jest Twilight Sparkle, też z tej bajki. Ja wam powiem, lalka ma swoją sukienkę, kosztowała, jeszcze mieliśmy taki zestaw, ma rękę tylko odgryzioną. Bo kiedyś królika mieliśmy, już ten króliczek niestety nie żyje i jej rękę odgryzł. I to ten syreni ogon jest od innej lalki, on jest zaczepiany. Stanik jest z gumki, już kiedyś robiliśmy takie staniki.
I ona ma tutaj uszy takie, włosy są już też poszarpane, poniszczone. Jak będziecie chcieli, to będę mogła zrobić film, że próbuję jej naprawić włosy, bo ja mam odżywkę i szampon w domu i mi się wydaje, że po odżywce lalkom się lepsze włosy robią, bo jak ostatnio robiłam jednej z lalek, no to jej się trochę polepszyły, więc no zobaczymy, bo po szamponie też bardzo dobrze było. A więc dobrze, teraz patrzymy na kolejną lalencję. To jest lalka opiekunka. Włosy jej oczywiście obcięliśmy, włosy jej na czerwono robiliśmy. A tak to jest wszystko spoko. Sukienka też jest porysowana. Ale patrzcie, takie ładne gwiazdki, nie wiem, czy wam to dobrze zrobi. To jakoś... O dobra, teraz widać tutaj tą gwiazdkę, ta. A i lalka tak się prezentuje. Lalka też jest bardzo stara, to wam powiem. A nie, ma rękę jeszcze odgryzioną niestety. Też królik chyba odgryzł. A druga też. Drugą pies, a drugą królik. No, a więc kolejna lalka. Oto jest taka lalka. Kiedyś mieliśmy tutaj właśnie, nagrywam to z łóżko. I na tym łóżku to właśnie kiedyś tutaj było łóżko piętrowe w tym miejscu i kiedyś my się jeszcze tymi lalkami bawiliśmy, Kitolcia też. Kiedyś szliśmy o 21 do sklepu jeszcze, nie? To założyliśmy lalki i mieliśmy swoje pieniądze, no to powiedzieliśmy, kupimy taką. I ja wam powiem, lalka się jeszcze dobrze trzyma. Zobaczymy, czy dla nas zaśpiewa jeszcze. Oj, chyba nie. Czekajcie, spróbuję ją uruchomić. Niestety, ale lalka nie działa. A więc kolejna lalka. To jest taka lalka Ruda Kitka. Ja ją mam ze swoich 7 urodzin. Ta lalka jest straszna. Nie wiem, ile ma lat. Nie chcę mi się na razie liczyć, bo wtedy mój wiek podam, a ja wieku nie podaję. Maskę ma. Nie wiem, czy ktoś kojarzy tą bajkę Miraculous, Biedronka i Kot. Teraz jak już to nagrywam, to powstał ostatni odcinek i tam Gabriel Agrest już go nie ma po prostu. Adrien Agrest już został uwolniony z tych swoich, jakby to powiedzieć, no, z tego trzymania w domu, bo on zawsze chciał wyjść gdzieś, wiecie, no. A rzadko miał do tego czas, bo jego tata mu zawsze zabraniał, a więc taka jest ta lalka. Idziemy do kolejnej, teraz może będzie LOL Surprise. Tak wam powiem, to jest lalka Miss Aggie, nie? Włosy ma trochę takie... LOL Surprise dopiero potem będą. I jeżeli będę musiała dwie części nagrać, no to dlatego, że dzisiaj otwierają plac zabaw i będziemy raczej siedzieli, bo to będzie wata cukrowa i tak wiecie, żeby się trochę pobawić na placu zabaw. Choć nie wiem, czy się będę bawić, bo już tak mi się zaczęło nudzić. Ja wam tak powiem. Patrzcie, te okulary, nie? To To coś. To ja to nagrywam telefonem w ogóle i będzie mi ciężko złapać. Coś takiego. To brudzi jej twarz. Nie wiem, czy widzicie. Chyba że po prostu mi się coś zepsuło. Lalkę polecam. Lalka była tylko po 16 zł i bardzo fajnie. Lalki mają zginane ręce, takie jak LOL Surprise, podobne takie ręce. Nogi nie są zginane, ale lalka, wszystko jest spoko w tej lalce. Ciężko mi będzie złożyć, bo wiecie, ja jedną muszę nagrywać, a drugą muszę zakładać. Martyna Zabawa też miała okulary, tylko takie przeciwsłoneczne. I no wiecie, no też jej pobrudziło twarz. Ja wam powiem, lalki miały różne stroje. Ja mam Martynę Zabawę w takim stroju. Ona ma dopiero z miesiąc też, tak jak tamta Miss Aga. Ta lalka, ja wam powiem, no nawet ładna jest. Miss Aga też była ładna oczywiście. Tylko mi chodzi o te Barbie, bo kiedyś się zbierało Barbie, nie? Jak się je zbierało, to te Barbie one się szybko psuły, ale takie lalki to nawet trochę więcej chyba wytrzymają, wiecie? Coś mi się wydaje, że tamte tam oto Rainbow High jeszcze wytrzymują. I one wytrzymują i ja powiem wam, ta lalka też pewnie wytrzyma. A więc teraz może będą LOL Surprise. No wtedy będą. A więc ta lalka to jest LOL Surprise. I ja nie wiem, czy to Martyna Zabawą w ogóle nagrało, więc ja ją jeszcze raz wam potem nagram. Bo mi coś chyba telefon się zlagował. Ona ma takie włosy, bardzo miękkie, polecam. Taką lalkę kupić, 200 coś złotych kosztowała, jeszcze miała małe laleczki w zestawie. Takie warkoczyki ładne i ta grzyweczka jest też ładna. Jeszcze na bucie, jak nie wiecie, to to jest na but, to jest oddzielne i to jest na buta. Rajstopy nie są od niej, są od Darii, tamtej Roszelin z Rainbow High. Ta spódnica jest z Polenki też. Ręka jest gdzieś w koszu. Topik jest taki. I tutaj ma taką twarz. Makijaż też jest bardzo ładny. Ja wam powiem, ta lalka no była warta swoich pieniędzy. A czy będzie ta warta swoich pieniędzy? Ona, kochani, jeszcze ma kurtkę, tylko mi już nie chcę po nią iść. Ma takie paznokcie czarno-pomarańczowe, taka halloweenowa jakby było, wiecie, taka dynia taka. Na Halloween lalka w sam raz. Taką spódnicę ma, tygrysikową. Reszta też ma takie tygrosikowe. Buty też są takie, o. I ja kupiłam w Biedronce po 139,99. Z tego co pamiętam, stara już jest.
I topik też jest bardzo ładny, ale ten topik, ja wam tak powiem, to, nie, to i to, to są takie obydwa body, tak wam pokażę. Tu zaraz wam odepnę trochę spódnicy i pokażę. O, właśnie, ona ma takie coś i to jest wszystko połączone. Włosy ma takie. Makijaż ma taki. Makijaż ma taki. Mhm. Martynce, bo już wam dzisiaj nie nagram w kolejnej części, bo wiecie, ja już muszę iść, kończyć ten odcinek. Odcinek trwa 12:42 sekundy teraz. A więc zaraz się będziemy żegnać. Jeszcze jeden drobiazg chcę wam pokazać. A, ja mam takie okulary słoneczne. Takie okulary. O. I Kitty Olcia by się chciała z wami jeszcze chyba pożegnać, prawda? Tylko czekajcie, bo będzie w szybach widać Kitty Olcie. A więc tak. To był odcinek z zabawkami. Moje ocenki są bardzo dobre, a więc Kitty Olcia pożegna się.
Pa!
Pa! My jeszcze dzisiaj pewnie będziemy gdzieś iść tam na plac zabaw, więc może jeszcze jakieś shortsy nagramy, nie wiem. Jak Kitty Olcia myślisz?
No.
No więc pa pa!
Pa.